Studia M B A to miejsce wymiany cennych doświadczeń zarówno z sektora prywatnego, jak i publicznego.
Studia M B A w Wyższej Szkole Bankowej w Gdańsku pozwoliły mi na rozwój moich umiejętności, a także poszerzenie wiedzy ekonomicznej. Jednak najwyższą wartością dla mnie była możliwość poznania mądrych i ciekawych ludzi, którzy pracują w zupełnie różnych miejscach na co dzień i podzielenie się z nimi swoimi doświadczeniami zawodowymi.
Studenci M B A tegoroczni byli to ludzie bardzo aktywni, bardzo zmotywowani do pracy, reprezentowali wiele środowisk biznesowych, a także byli na różnych poziomach struktury organizacyjnej swoich firm. A praca z nimi należy do bardzo ciekawej, rozwijającej.
Żyjemy w takim społeczeństwie, które wymusza u nas trend nauki przez całe życie praktycznie. Ja lubię cały czas swoim pracownikom powtarzam, że łączymy praktykę z teorią i uczymy się ciągle nowych wyzwań, ciągle nowych, nabywamy ciągle nowych umiejętności. Z tego też względu jestem w stanie polecić Państwu kształcenie dokładnie na takiej ścieżce, jaką obrałem.
Nasze studia M B A są doskonałą okazją do wymiany doświadczeń menedżerskich. To w zasadzie nie są studia takie typowe, klasyczne w relacji wykładowca, e, słuchacz czy student, tylko to jest raczej, nazwałbym to forum wymiany szerokich, bogatych, wielobranżowych doświadczeń.